Hej, cześć, witajcie, jestem Lisek Biznesu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś będziemy grali sobie w grę Paladins, jest to pierwszy z niej odcinek. Nie wiem, czy dużo ich zrobię, ponieważ już zaczyna mi się gra powoli nudzić. Czy turniejówkę grać? Nie, raczej mi się nie chce. Dziś pokażę wam, na czym ta gra mniej więcej polega. Weźmy, załączmy sobie do kolejki. Mamy coś nowego do Grovera. Okej, dołączamy do meczu. W ogóle ja mam ładnego skina do Grovera. Nie pamiętam, czy on jest kupiony, może nim sobie zagramy. No i dropnął. Okej, no dobra, weźmy Grovera. Gdzie on jest tylko? O, to jest pytanie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mam nowy mikrofon. W ogóle wszyscy możecie, kto ogląda, może w komentarzach złożyć mi życzenia urodzinowe, bo dziś mam urodziny. I właśnie z tej okazji dostałem nowy mikrofon. Mam nadzieję, że jakość dźwięku się podoba. A teraz proszę cię, Dawid, nie szuraj mi tam, okej? Tą książką po cichu, proszę. A tak czasami trzeba, no tam może być lekkie szuranie gdzieś z tyłu, bo pies miskę po ziemi, nie wiem czemu, ciąga. W ogóle nie wiem, czemu wywaliło nas z meczu, pewnie ktoś nie wygrał. No i zobaczmy, to jest taki okej, a ten? Mogę albo ten wybrać, albo ten, oba są ekskluzywne. Domyślnie to jest ten. Mogę też wziąć troszkę taki chyba ciemniejszy, mi się wydaje. Nie wiem czemu, wydaje mi się, że są takie same praktycznie. Nie wiem. Weźmy tego Grovera, ten mi się podoba. Ładny jest. Chciałem tego w ogóle Grovera, ten mi się najbardziej chyba podoba. Ze wszystkich. A to możemy grać. Ciskajmy sobie toporem naszym. Pociskajmy naszym toporem sobie. Tutaj healujmy naszych sojuszników. Zabiliśmy kogoś, choć jesteśmy killerem, spoko. Nawala nas ten ziomuś. Okej. Trzeba przyjąć punkt. Kurde. Nie wiem, co mam zrobić. To ja spara dam. Dobra, zadałem mu krwawienie. O nie, zabił mnie Bomb King od pleców. Mam nadzieję, że mój komentarz was choć trochę ciekawi. Możemy się sobie coś kupić, bo nie pomyślałem o tym. Myślę dla niego Kronosa, bo on jest healerem, więc musi szybko atakować. I troszkę lekkie wykradanie życia, bo w sumie on całkiem ładne ma obrażenia faktycznie i jeszcze jego prawe zwiększa mu obrażenia i zmniejsza szybkość przeciwników. Dobra. Niestety zostałem ogłuszony przez... Przewracam sobie 1000 życia. I zabijmy Drogoza.
Udało mi się. Pokonajmy go sobie, przywróćmy sobie życie. Wciągnijmy się. O fuck, a idealnie mnie tutaj zestunował. Dobra, używam mojego ulta, który jest całkiem fajny, bo wszystkich healuje. Fuck. O! Ej, w ogóle... Ej, ten ult ulecza wszystkich w koło, nawet przeciwników. No to śmiesznie. Zabiliśmy kolejnego Grovera i mamy już serię 5 fragów. Weźmy sobie Q, leczenie i spadajmy stąd. Weźmy, przyciągnijmy się i zróbmy taki doskok. Kurde, chciałem zrobić taki ładny doskok. Fuck, on mnie okaleczył. Głuptasek. Kurde. Wkurza mnie już tamten. Fuck. Stunowany jestem. Dobra, jeszcze raz spróbujmy. Ale bardzo fajna jest ta liana. Jedna z fajniejszych umiejętności w grze ucieczkowych tak naprawdę, bo ona jest w stanie uratować w każdej sytuacji. Dobra, chodźmy tutaj. Grover według mnie to bardzo fajna postać, tak serio mogę polecić. Jeśli ktoś gra. W ogóle możecie mi pisać w komentarzach, czy ktoś gra. Tak dużo rzeczy możecie pisać w sumie. Możecie pisać dużo rzeczy w komentarzach. I możecie mi napisać, czy ktoś gra i czy ktoś chciałby zagrać ze mną w Paladins na odcinku. No i powiedzmy, że jestem już trochę skillowym graczem takim. Umiem już. Już mogę grać turniejówki, więc jeśli ktoś jest na podobnym poziomie albo po prostu chce pograć quick mecze, które właśnie teraz gram. Czyli takie przejmowanie, powiedzmy, punktu samo. Nie wiem, czy ktoś już to zauważył. Znaczy tak powinienem potłumaczyć troszkę, ale nie za bardzo mi się chce. Ja uciekam. No, udało mi się uciec. Ha. Co by tutaj zrobić? Zastanówmy się, nie mam nic ciekawego do roboty. O, tutaj jesteś. Ej, ja spadam. Ja się healuję. Ale strasznie duże hitboxy mam mój topór. Kurde, nawalają do mnie ciągle. Walone. Ja spadam. Uciekajmy. A jestem ciekawy, czy nie. Dobra, nie mogę się na drugą stronę mapy przyciągnąć. Dobra, on używa ulta, to podejdźmy do niego, niech nas podhealuje troszkę. Dobra, zdajmy tam obrażenia. Temu ziomeczkowi Rukusowi. A tej porobiliśmy z...
No, udało mi się uciec, healujmy się szybko. I spadajmy. Ale całkiem fajny zasięg ma ten jego skill do... Jego skill ucieczkowy. Dobra, spowolnijmy go sobie i pokonajmy jako healer. W ogóle ja robię takie, w ogóle mam dwóch healerów, czyli Grovera i Seris, którzy naprawdę rozwalają wszystko. Ja potrafię mieć healerem więcej obrażeń niż mój znajomy obrażeniowiec, bo takim powiedzmy z bratem ciotecznym grałem dużo w tą grę ostatnio. Dobra, da się bić. My się przeteleportujmy się na nią i postrzelajmy do niej od pleców nią. Chodźmy tutaj na górkę. O, tak śmiesznie się przyciągnijmy. I tak nawalajmy. Jep, jep. Zabiłem go. Mogę jeszcze kogoś zabić? Na przykład tego ziomka. Boże, ja mam serię 13 zabójstw. Ej, ja zaraz będę mieć taką serię zabójstw jak Wiktorem, a to jest dziwne wręcz. Żeby healerem robić takie serie zabójstw. To jest wręcz paranormalne. Fuck, zabił mnie Drogos ultem swoim. Bo Drogos to jest taki smok, który ma ulta, że rozpędza się bardzo szybko i taką ma swoje jakby rage'a i nagle w kogoś wjeżdża i tak zabija go na hita, tak po prostu rozwał totalny. No dobra, ja byłem najlepszym... Nie, nie, przeciwnik był najlepszym healerem. No w sumie nie dziwne, ponieważ ja prawie w ogóle nie healowałem. Możecie zobaczyć sobie wynik. Ja Grover, ile miałem obrażenia? 46 tysięcy obrażeń zadałem, a 21 tysięcy tylko wyleczyłem. A on 36 tysięcy, czyli on o 15 tysięcy więcej przywrócił mi całego zdrowia. W ogóle ja nie wiem, ile już trwa cały film. Więc myślę, że w tym momencie sobie zakończymy. Trzymajcie się. No i cześć.